Otwieram pięćdziesiątą drugą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Tworóg. Stwierdzam kworum. Sesja jest prawomocna. Szanowni radni, otrzymaliście do wiadomości porządek dzisiejszego posiedzenia. Kto jest za przyjęciem zaproponowanego porządku posiedzenia? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Porządek został przyjęty jednogłośnie czternastoma głosami za. Przechodzimy do punktu trzeciego. Przepraszam, porządek został przyjęty jednogłośnie trzynastoma głosami za. Przechodzimy do punktu trzeciego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian budżetu gminy Tworóg na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i o przedstawienie projektu tej uchwały proszę panią skarbnik.
Dobrze. Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo Radni, w pierwszych słowach chciałam tylko tytułem wstępu poprosić o przyjęcie autopoprawki w stosunku do uchwały, którą Państwo otrzymali w ubiegłym tygodniu. Z tego tytułu, iż teraz przez weekend wpłynęła do nas umowa na dofinansowanie Orlika w Tworogu, dlatego też, żeby Państwa nie zwoływać znowu na, na sesję nadzwyczajną, stąd ta autopoprawka dzisiejsza, gdzie wprowadziliśmy tutaj dofinansowanie i zabezpieczenie strony wydatkowej. I u, z uwzględnieniem tej autopoprawki, jeżeli chodzi o uchwałę budżetową, dokonuje się zwiększenia strony dochodowej budżetu o łączną kwotę sto pięćdziesiąt pięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt cztery złote, w tym zwiększa się dochody bieżące na zadania własne o dziewięćdziesiąt trzy tysiące pięćset osiemdziesiąt cztery złote, dochody bieżące na zadania zlecone pięć tysięcy sto i zwiększa się dochody majątkowe na zadania własne w wysokości pięćdziesiąt siedem tysięcy sto złotych. W odniesieniu do wydatków łącznie wydatki budżetu zwiększa się o kwotę milion pięćset czterdzieści dziewięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt trzy złote. W tym dokonuje się zwiększenia wydatków bieżących na zadania własne o czterysta czterdzieści cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt cztery złote, wydatki bieżące na zadania zlecone pięć tysięcy sto oraz wydatki majątkowe na zadania własne o osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt dziewięć złotych. Ponadto zwiększa się przychody budżetu o milion trzysta dziewięćdziesiąt trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt dziewięć złotych z tytułu wolnych środków. W wyniku zmian wynikających z tejże uchwały zwiększa się deficyt o tą samą wartość, co wartość przychodów. I z uwagi na zmiany z niniejszej uchwały Dokonuje się, te zmiany wyrażone są w tabeli numer jeden i dwa w odniesieniu do dochodów i wydatków, trzy w odniesieniu do przychodów i dokonuje się również aktualizacji tabeli numer dziewięć. Natomiast przechodząc do szczegółów, w odniesieniu do strony dochodowej mamy zwiększenie następujących, w następujących źródłach, mianowicie z uwagi, iż otrzymała gmina pismo z Ministerstwa Finansów o w odnośnie kształtu już subwencji oświatowej na ten rok. Ta subwencja oświatowa uległa zwiększeniu o kwotę dziewięćdziesiąt trzy tysiące pięćset osiemdziesiąt cztery złote, stąd też tutaj po stronie dochodowej dokonuje się o tą wartość zwiększenia. Ponadto zwiększa się plan dochodów budżetu bieżących dochodów o kwotę pięć tysięcy sto w ramach środków covidowych z przeznaczeniem na wypłatę dodatków gazowych dla gospodarstw domowych, co wynika z ustawy o szczególnej ochronie niektórych odbiorców paliw gazowych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w związku z sytuacją na rynku gazu. I te kwestie stanowią zadania zlecone gminie. Natomiast w odniesieniu do dochodów majątkowych, łącznie dochody majątkowe zwiększa się o kwotę pięćdziesiąt siedem tysięcy sto złotych i są to środki z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej w ramach programu modernizacji kompleksów sportowych. Tutaj wniosek gmina składała już dosyć dawno, w ubiegłym roku. To też jest właśnie przedmiotem autopoprawki. Otrzymaliśmy już wzór umowy na dofinansowanie dla zadania związanego z remontem kompleksu sportowego Moje Boisko Orlik dwa tysiące dwanaście w Tworogu. W odniesieniu do wydatków, wydatki zwiększa się łącznie, bieżące wydatki łącznie się zwiększa o sześćset pięćdziesiąt, przepraszam, o dziewięćdziesiąt trzy tysiące pięćset osiemdziesiąt cztery złote. Będzie to zwiększenie, to zwiększenie ma związek z, ze zwiększeniem części oświatowej subwencji ogólnej na realizację zadań oświatowych w poszczególnych placówkach oświatowych. Dalsze zwiększenie to zwiększenie wydatków bieżących o pięć tysięcy sto w ramach środków COVID na wypłatę dodatków gazowych dla gospodarstw domowych w ramach zadań zleconych i zwiększenie wydatków bieżących zakłada również zwiększenie o kwotę dwadzieścia jeden tysięcy z przeznaczeniem środków na opracowanie wniosku o nowe kolejne dofinansowanie realizacji O Z E. Jeżeli chodzi o wydatki majątkowe, w ramach wydatków majątkowych zwiększono wydatki o kwotę siedemset osiemdziesiąt pięć trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych celem zabezpieczenia wkładu własnego na zadanie pod nazwą Budowa remizy strażackiej O S P Boruszowice wraz z instalacją gazu płynnego na działce numer osiemset osiemdziesiąt dwa przez trzydzieści trzy w Boruszowicach przy ulicy Szkolnej. Tu w tym przypadku mm, przez gminę został wło-, złożony wniosek do prezesa Rady Ministrów o przyznanie środków z rezerwy ogólnej budżetu państwa. Wniosek już uzyskał jakby wstępną akceptację wojewody. Wniosek zakłada pozyskanie środków z rezerwy w wysokości milion trzysta sześćset dwadzieścia jeden tysięcy złotych przy wkładzie własnym gminy, właśnie tutaj zabezpieczanym niniejszą uchwałą na kwotę siedemset osiemdziesiąt pięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych. To zadanie inwestycyjne realizowane było dotychczas przez O S P Boruszowice w latach dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Gmina w tym roku przejęła je do realizacji. Nakłady do tej pory wynosiły łącznie siedemset siedemdziesiąt jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych i czterdzieści groszy. Z tego niecałe sześćset tysięcy pochodziło z dotacji z budżetu gminy oraz sto siedemdziesiąt dwa tysiące środki własne O S P. Natomiast na rok bieżący, czyli na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, zakłada się realizację tejże inwestycji w kwocie łącznej dwa miliony osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych, z czego, tak jak powiedziałam wcześniej, siedemset osiemdziesiąt pięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych jako wkład własny i zakładana rezerwa, środki z rezerwy budżetu państwa milion trzysta sześćset dwadzieścia jeden złotych. Kolejne zwiększenie, jeżeli chodzi jeszcze o uchwałę, to zwiększenie wydatków majątkowych o kwotę sto czternaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt złotych celem zabezpieczenia środków na realizację zadania związanego z remontem kompleksu sportowego boiska Orlik w Tworogu. To jest łączny nakład po stronie wydatkowej, a jak Państwo sobie przypominacie, przed chwilą mówiłam, iż po stronie dochodowej zabezpiecza się środki z Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej w kwocie pięćdziesiąt siedem tysięcy sto. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni radni, czy są pytania dotyczące projektu tej uchwały? Pan radny Gerlich, proszę bardzo.
Ja tylko chciałem dopytać, bo nie usłyszałem, ile tam jest zabezpieczonych środków na O Z E?
Mhm, mhm, rozumiem.
Ostatnio mówiłem, że będziemy przygotowywać się do kolejnej edycji programu ograniczenia niskich, to jest odnawialnych źródeł, źródeł jak to się nazywa? No, energii i aby złożyć wniosek, należy przygotować całą dokumentację, wniosek, oczywiście całe inne opracowanie i stąd potrzebujemy akurat my te środki finansowe, aby to zlecić firmie, która będzie nam tutaj koordynowała cały ten temat.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie zmian budżetu gminy Tworóg na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została podjęta jednogłośnie trzynastoma głosami za. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian W P F na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. I ponownie proszę panią skarbnik o przedstawienie projektu.
Szanowni Państwo, zmiany w wieloletniej prognozie finansowej obejmują te kwestie, które przed chwilą były procedowane w zakresie uchwały budżetowej. Ponadto do wieloletniej prognozy finansowej uwzględniono również zarządzenia wójta gminy wydawane w okresie od ostatniej sesji do dnia dzisiejszego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została podjęta jednogłośnie trzynastoma głosami za. Przechodzimy, przepraszam, przechodzimy do punktu piątego porządku posiedzenia. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia sprawozdania z realizacji Gminnego Programu Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie oraz Ochrony Ofiar Przemocy w Rodzinie w Gminie Tworóg za rok dwa tysiące dwudziesty drugi. I o przedstawienie sprawozdania proszę zastępcę wójta.
Szanowni Radni, korzystając z okazji terminu dzisiejszej sesji, bardzo bym prosił o podjęcie uchwały, która zatwierdza sprawozdanie Gminnego Programu Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie oraz Ofiar Przemocy w Rodzinie za rok ubiegły. Takim najważniejszym dokumentem tego, tej uchwały jest załącznik, który stanowi sprawozdanie z realizacji programu za rok ubiegły. Tutaj zajmuje się realizacją tego programu zespół interdyscyplinarny. On się składa z jedenastu członków. Tam członkami tego zespołu są przedstawiciele Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, tutaj placówek oświatowych, Caritasu, przedstawiciele policji. W ubiegłym roku takich spotkań zespołu były cztery, natomiast później jakby finalnie realizacją tego programu zajmują się zespoły robocze. No tak tutaj jest pokrótce, tych spotkań było w ubiegłym roku zespołów roboczych czterdzieści jeden posiedzeń. Zajmowała się, ten zespół zajmował się w sumie piętnastoma rodzinami, w których funkcjonuje tak zwana niebieska karta.
Także pokrótce tyle, jeżeli są jakieś pytania, to, to odpowiem. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Szanowni radni, czy są pytania do przedstawionego przed chwilą sprawozdania? Pan radny Sus, proszę bardzo.
Czy te rodziny to są jakieś stałe, albo to się zmienia, bo chciałbym taką rzecz wiedzieć, czy, czy pewne rzeczy się normują i cofają te karty, czy po prostu są wieloletnie takie sprawy.
Znaczy tutaj tak jak w sprawozdaniu jest pokazane, to było piętnaście, w sumie było piętnaście niebieskich kart w ubiegłym roku, było sześć nowych, czyli sześć wniosków wpłynęło, natomiast pięć zostało wygaszonych. Wygaszonych ze względu jakby na zanik przemocy, to też czasami wynika nie z, jakby z faktu zaniku, natomiast z faktu izolowania osoby, która no, tej przemocy jakby tutaj dokonuje.
Czy są jeszcze pytania? Nie widzę. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie przyjęcia sprawozdania z realizacji Gminnego Programu Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie oraz Ochrony Ofiar Przemocy w Rodzinie w Gminie Tworóg za rok dwa tysiące dwudziesty drugi? W treści Rada Gminy Tworóg uchwala. Paragraf pierwszy. Przyjmuje się sprawozdanie z realizacji Gminnego Programu Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie oraz Ochrony Ofiar Przemocy w Rodzinie za rok dwa tysiące dwudziesty drugi, stanowiący załącznik do uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Tworóg. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto jest za przyjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Uchwała została podjęta jednogłośnie trzynastoma głosami za. Wobec wyczerpania porządku posiedzenia zamykam pięćdziesiątą drugą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Tworóg.